Mam dla was, widzowie, malutki update. Jeżeli chcecie wygrywać naprawdę fajne nagrody, takie jak na przykład te, wbijajcie do mnie na Instagrama, bo są trzy aktywne konkursy, tak dokładnie to zdjęcie, to zdjęcie oraz to zdjęcie. Zasady macie napisane pod każdym zdjęciem, jak wygrać. Siemano wariacie, w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy od nędzy do pieniędzy. Wy zostawcie lajka, napiszcie hashtag prasowanie, a wam przypnę serduszko i wbijajcie na Instagrama, bo są oczywiście trzy jeszcze aktywne konkursy. Dzisiaj Władunio, Władeczek, kochaneczek, Władek, piękny T25 rusza właśnie z tą prasą Z224. Tak to oczywiście wygląda, takie zestawienie na dzisiaj. Ja jadę sobie prasować, jedno pole już sobie sprasowałem, ale wam tego nie nagrywałem i zostało mi jeszcze jeden kawałeczek. Dzwoniłem do sąsiada, czy mi później belki pomoże ogólnie układać, ale nie mogłem się do niego dodzwonić, nie wiem, co on robił. Wczoraj miał jakąś imprezę gdzieś tutaj u sąsiada i nie mam pojęcia, co on robił. Czy on wrócił z tej imprezy, czy nie, o tu robili imprezę, pa. Bo tu widzę pozamykane wszystko. Nie wiem, co oni tutaj, co tu się działo w ogóle. Ja powiem wam, że słyszałem, że balowali chyba do rana, tak szczerze mówiąc. Bo darli te mordy swoje, widzowie, ogólnie tragedia. Ogólnie tragedia. A my lecimy od rana oprasować, takie to życie. No on się bawi, a my o. Zapierdzielałem, mówił, że chyba kombajn mają opijać nowy. Ło, co tu jest? Ty!
O, cześć.
Co jest, sąsiedzie? Tu się widzę wywaliłeś troszeczkę, tak się napiliście wczoraj?
A może?
Wstawaj, to ci pomogę, idź do domu, jakoś cię doprowadzę, chodź, bo widzę, sam iść nie możesz.
O, a co z rowerem?
Rower ci zostaczekaj, zgaszę, tylko ty kurumysło zjadę na bok. Cię odprowadzę, pijaku, ty. Czekaj. Dobra. Rower się tam, zostaw ten rower, chodź, wstawaj. Chodź ze mną, będziesz szedł za rękę prawie. Daleko nie mamy. Idziesz blisko?
No idę, idę.
Ja pierdzielę, co wy tu w tego Staszka wczoraj tyle siedzieliście, darliście mordę praktycznie do samego rana.
No to tylko do 7:20.
To kurde sporo, czemu mnie nie zaprosiliście?
Ale nie wiem.
Cały mokry jesteś, do rowu wpadłeś, widzę, na rower się nadawałeś, żeby dzisiaj jechać tym rowerem. To ciesz się, że ja cię znalazłem, nie policją, żeś siedział w tym rowie, wyjść żeś nie mógł. No ale idź.
A ja sobie spałem.
Ta ci się impreza udała, to fajna impreza, widzę.
No super.
Tch, śmiać mi się chce.
Było z 10, było nas 10.
Co to?
I tylko ciebie nie było. Tak
Czyli tylko mnie nie zaprosił, ham?
to praktycznie no większość wsi była.
To widać teraz, tylko że widzę, że inni do domów chyba powracali, albo nie wiem, będę patrzył jeszcze po rowach, czy sąsiadów nie ma, będę każdego odprowadzał dzisiaj, bo jedyny nie piłem.
Chodź tu. Nie wiem, tu gdzieś się doprowadzić cię do samego, pójdziesz spać pewnie, no nie?
No.
To pójdziesz się wyćwiczyć trochę, tylko się przebierz, ale się cię przebierać nie będę, ale chociaż weź się tam przebierz, żebyś no taki jak mokry, jak gnój nie poszedł spać. Teraz sobie łóżko wybrudzisz. Rower to ci wezmę i wrzucę do mnie na gospodarstwo, sobie kiedyś odbierzesz. Chyba rowerem dzisiaj nigdzie nie będziesz jeździł, tak mi się wydaje, no nie?
No raczej nie.
No. Dobrze, że przynajmniej blisko. Trzymaj się mnie dobrze, idź. Ja pierdzielę, widzę, pierwszy raz coś takiego widzę. Pierwszy raz taka akcja na kanale, żeby pijanego sąsiada odprowadzać. No ty na ciągnik widzę, nawet nie schowałeś do garażu ciągnika, nowe przyczepy pozakupowane i o. Lepiej na imprezę było pójść niż coś porobić. Konie chociaż zadbane masz?
A ja wiem.
Chodź tu. Idzie, Mazetor chociaż dobrze pozamykany. Już dojdziesz sam?
No nie wiem, spróbuję.
Widzę, tak idziesz trochę zygzakiem trochę. Żebyś się zaraz tu nie wywalił gdzieś, już cię podprowadzę, chodź. Uważaj, brama, oj! Powoli, powoli, idź. Idź do domu. Tu abyś po schodach wszedł, to jeszcze cię tam... Ty, bo ja cię nie będę łapał, żeś się tak wyrwał do przodu. Idź. Dobra. Trafisz tymi schodami? Chodź tu, wyjdź do tyłu, zleciałeś, patrzysz. Właź do środka. Ja już cię zostawiam, idę, na razie. Patrzcie, widzowie. Sąsiad alkoholik. Ja idę się przebiegnę teraz, bo nie będę tutaj stał i szedł powoli, jak muszę prasować. Nie no, taka akcja to po prostu, widzowie, szok jak dla mnie. Co ten chłop ma w głowie, żeby tak aż się napić? Widzicie, godzina jest... No wczesna jest godzina, ale no kurde, no jak można się tak sponiewierać? Gdzie on ma ten rower? To mu odstawię, chociaż zaraz mu to ukradnie. Weź to wyciągnij ten rower stąd, ja cię. Nic się nie połamało chociaż w tym rowerze? No widzę w całości, chociaż tutaj widzę, że... To widzę Staszek ich ładnie tam ugościł. Oj, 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 czekaj, bo tu się coś... Coś nie mogę go wziąć. Aha. Coś widzowie... Dobra, o. Ciach. Dobra. Jadę mu odprowadzę tego rowera do mnie i niech se tam stoi, bo nic mu się przynajmniej u mnie z tym rowerem nie stanie. No jedź, to no co jest, widzowie? Ty, jak on ma jakiś zepsuty ten rower chyba. Pana to. Spróbuję tam jakoś dojechać, ale nie obiecuję, że to wyjdzie, bo sami widzicie, że kurde jest ciężka sprawa tym rowerem jechać. Jakoś się udaje, jakoś dojedziemy. W sumie to mogłem mu nawet i tu gdzieś zostawić pod bramą, a później, żeby on se odebrał, a nie tyle wracać. Powiem wam, że jakbym mu tu na łące zostawił, też by się nic nie stało. Nie wiem, zostawił tu na razie pod płotem, jak będę wracał, to później najwyżej się go gdzieś tam weźmie.
No albo już niech stracą, tu za płotem mu wsadzę, tylko tutaj nie ma jakiś, albo wiecie co, albo już zostawię, już będę normalnym sąsiadem. Nie dość, że mu pomogłem dojść, to jeszcze mu pomogę z tym rowerem, podstawię mu elegancko. Niech się cieszy, niech się cieszy, mimo że to są chamy. Ja ogólnie z tym sąsiadem to się nie lubię, no ale to jak wiecie, no sąsiad naprzeciwko, no to jak można się lubić, jak to widać, ile ten człowiek ukradł w swoim życiu, że ma taki dobrobyt i taki ma domek, a nie taki jak mój. No to widać, że po prostu tu no złodziej, cham, prostak, oszust i inne trudne słowa. Dobra, odstawię mu tego krumysła tutaj, dobra, biegnij teraz do ciągnika. Ja pierdzielę, widzowie, no. Człowiek nawet myśli, kurde, ale porządny sąsiad, tu mi pomoże w polu, tam mi pomoże, a później się okazuje, że ono pijany ze wsi, po wsi wraca. No my jedziemy dzisiaj, widzowie, na troszeczkę większe pole, także temat tego sąsiada już zostawię, może jeszcze później do niego zajadę, to zobaczymy, co on tam w ogóle gadał, no nie? Jak trochę przetrzeźwieje, <laughs> ale będzie miał kaca, chłop. Tu ogólnie jest w planach budowa drogi przez to jeziorko, żeby tamtędy nie jeździć, nie ujeżdżać, bo tam ogólnie ci, co mieszkają tam od jakiejś spiny mają do rolników, że oni jeżdżą i drogę im tłuką. I gmina postanowiła, że kupi płyty i żeby to jakoś wysypać i żeby jakoś to zbudować, także najprawdopodobniej w kolejnym odcinku, widzowie, troszeczkę sobie popomagamy tam, bo też do mnie i zadzwonił i do sąsiada zadzwonili, czy ziemi nie przywoziemy, także wiecie, no dzisiaj ten sąsiad to raczej no nie za bardzo jest zdolny do jazdy, może na wieczór się uda gdzieś tam skoczyć, podjechać po to ziemię, żeby już trochę tego poprzywozić, bo trochę tej ziemi będzie wywalone, trochę to będzie, nie wiem, może trochę zalanie, nie wiem na jakiej wysokości to oni będą budować, to będą się zajmować fachowcy, a my mamy tak czy siak gdzieś tam delikatnie, delikatnie im pomóc tą ziemią. Gdzieś jakiś spych ma przyjechać, bo my takich oczywiście tam oprasowałem, widzicie, belek jest narobione, a narobione. Także chcę te belki pozbierać, po żniwach jestem, zostanie mi jeszcze wykopanie kartofli i tak naprawdę tutaj będzie już spokój, że tak powiem. A tamten kawałeczek, co muciliśmy, to muciliśmy tym jeszcze większym headerem, także tam będzie też i więcej belek, ale będzie mniej gdzieś tam zabawy, mniej jazdy. Na kolejny rok już raczej w planach będzie prasa okrągła, może kupimy jakąś iglicę, a ten wóz się sprzeda. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, jeszcze ten rok damy na snopkach. Na następny to już będą inwestycje. Też troszeczkę zboża już posprzedawałem, rzepaki sprzedane praktycznie w całości. Będziemy sobie ogólnie ogarniali, widzowie, nowe pola. Jedno pole już kupiłem, nie pokazywałem wam, ale ja sobie je przygotowywuję. Zobaczycie po prostu w kolejnym, albo jeszcze kolejnym, albo jeszcze kolejnym odcinku, jakie pola po prostu dokonałem takiego zakupu. Łocie, baton, tu już jest łotak łom. Dobra, czekajcie, bo tu jest to tako przekręcone, dobra. I zaczynamy. Czego on nie jedzie? Dobra, teraz dopiero.
Prasuje ładnie? A jak, wszystko pięknie i cudownie. Nie ma spania. No tu nie wiem, ile mi zejdzie, widzowie, to sprasować. Zobaczymy, ile tu belek będzie. Powinna jedna przy drugiej wyskakiwać. Tu akurat nie wiem, czy tutaj było tu właśnie tu 5-metrową? Nie wiem. Tamte przejazdy może już co niektóre to będzie więcej właśnie takich tych. Pole szerokie, nawet długie. Tutaj ten obszar mamy trochę spory. Belek troszeczkę sąsiadowi dam, bo czy ja mu będę po prostu prasował dla koni? Nie wiem, czy albo za kogo innego najmie, albo sam będzie dla siebie prasował. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w kolejnym odcinku, najprawdopodobniej się też przekonamy. No i ładnie to wygląda. Trochę sprasujemy, trochę poogarniamy tego tematu. I taki temacik na odcinek dzisiaj jest. Tak jak mówię, no mam w planach kupić raz, dwa, trzy pola, które kupuję przy moich kawałkach i zrobić jeszcze większe kawałki te moje. Żeby na przykład nie jechać, kosić raz tu, raz tam, raz tam, tylko kupować sobie kawałeczki. Nie wiem, sąsiad też ma takie coś w planach, jak posprzedaje sobie swoje gdzieś tam zboża, żeby też ogarniać tak jak właśnie ja, bo chyba doszliśmy do wniosku, że to jest najlepszy sposób, żeby kupować tam nawet i brać w dzierżawę, co tam się tylko da. Nawet jak mamy to, nie wiem, parę dni dłużej uprawiać, bo wiadomo, maszyn nie wiadomo, jak ich nie mamy, to jednak lepiej to mieć kupione teraz, póki to jest w ogóle na sprzedaż, niż później kupić najpierw maszyny, a później, żeby kupił ktoś pole i żebyśmy nie mieli tak naprawdę gdzie sobie uprawiać naszych upraw, bo kolejne żniwa, jeżeli będą owocne, to zyskamy mega dużo pieniędzy. Też wiadomo, będą większe koszta, jeżeli chodzi o nawozy, jeżeli chodzi o opryski, jeżeli chodzi o ropę, jeżeli chodzi o nasiona. Tak naprawdę o wszystkie koszta będą większe, ale też i będą zyski dużo, dużo większe, a za te większe zyski można później zainwestować w jakieś nowe maszyny. Ja nie wiem, co jeszcze będę sprzedawał, widzowie, ale T25 najprawdopodobniej też się z nami już niedługo pożegna, bo jak kupię okrągłą prasę, to ten ciągnik do niczego mi nie będzie potrzebny. Raczej kupię sobie jakiegoś, może MTZ raczej nie, ale jakiegoś Ursusa. Być może coś będziemy celować w jakąś 1014. Widziałem to tam, wiecie, 100 kuca. To już fajna maszynka, pług, jakiś piąteczkę się kupi do tego. Może nawet obracany kiedyś i będziemy coś tutaj ogarniali. Bo jak widzicie, no nawet robić orkę na tym polu, to powiem wam, że to cały dzień trzeba przyjechać praktycznie i to zanim zaoracie, w to i z powrotem jeździć dookoła i tak dalej, i tak dalej. Abyśmy mieli pług piąteczkę, to tylko łogiń, rura, tłoki. Chyba że talerzówką będziemy to robić. Ja nie wiem, jak to będzie z wapnem też, widzowie, bo jak pozbieram te belki, na jedno pole już obornik zacząłem wozić, a ogólnie tak wszystko robię też i troszeczkę rzeczy po odcinkami. To nie jest tak, że tylko i wyłącznie gramy na odcinku i nagrywamy filmy, tylko też poza odcinkami tutaj idzie dosyć gruba robota. I dosyć fajnie to wszystko później jest ogarnięte, jak sami widzicie, na odcinek. Czekajcie, dobra, sobie tą prasę wezmę teraz trochę do góry.
To nie wiem, nikt nic jeszcze tutaj nie robi na tych polach, co niektórych sąsiedzi to chyba sporo czasu mają. U nas jeszcze dożynek nie było, także nie wiem, co niektóre pola jeszcze nawet nie wykoszone są u ludzi. Też zauważyłem to. No ale to też powiem wam, że nie moja sprawa. My z sąsiadem zakończyliśmy żniwa tym najbliższym, którym się gdzieś tam kolegujemy. I na razie końcowa. Dopiero przyszły rok. To jeszcze wiadomo, te kartofle, buraki, czy kukurydza nawet, ale to żniwa już takie kukurydziane. To oczywiście to są na kiszonkę, wszystko będzie szło, nie na ziarno, także jeszcze chwileczkę i będziemy to oczywiście robić. Jakieś sianokosy też, no łąka też pasowałoby poogarniać, ale niedawno te sianokosy były robione, także łąkę też będę sobie raczej kupował, jeżeli sobie kupię nowe maszyny, bo dokupimy sobie zwierząt, żeby ze zwierząt też jakieśkolwiek zyski gdzieś tam czerpać. Także plany, widzowie, na rozwój tego gospodarstwa są mega, mega duże i trzeba się z tym wszystkim wyrobić, bo jak wiecie, w listopadzie wychodzi Farming 22, także chcę na tej serii jeszcze troszeczkę się porozwijać, bo mapa jest naprawdę kozacka. Naprawdę mi się przyjemnie gra i z młodym nam się nagrywa tutaj na osobnych gospodarkach też fajnie. Też pewnie już w przyszłym tygodniu, bo dzisiaj ogólnie ten film oglądacie, nie wiem, piątek, sobota, nie mam pojęcia. Także będziemy robić modpack na live'ach w tym tygodniu, jeżeli chodzi o granie z Kolizem i nagrywki, żeby mu to wszystko już powysyłać. Mapa jest gotowa, save jest też praktycznie przygotowany, jeżeli chodzi o moją stronę, jeszcze Koliz musi sobie gospodarstwo wybudować, także tak to wygląda. No i zrobić tylko ten modpack. Tylko że widzowie, zrobienie modpacku to jest, powiem wam, że najbardziej chyba najtrudniejsza i najbardziej żmudna rzecz, jaką będziemy musieli po prostu zrobić i wykonać. Czy ja będę musiał zrobić, czy Koliz też będzie musiał swój modpack tak jakby zrobić, wtedy one będą połączone w jedno i wyjdzie taki jeden gigantyczny modpaczek do naszej właśnie serii. Może tam będziemy widzów zapraszać na te odcinki. Szczerze nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale na pewno moim zdaniem pomysł na serię jest fajny. Już wam mówię często o tej serii, co niektóre osoby piszą, bo się nie mogą doczekać tej serii, ale ja wam mówię, że na pewno jak wystartujemy, to będzie po prostu łogień na tłoki i będzie naprawdę przyjazna seria, bo gospodarstwo moje mi się podoba najbardziej z każdej serii, to mi się właśnie podoba no, na Zdziechowie, na tej mapie, którą będziemy nagrywać z Kolizem. Jest takie przekozackie, jest takie większe troszeczkę, nie takie minimalistyczne. Jest po prostu idealne to gospodarstwo, jakby nie patrzeć. Zresztą kto widział, kto był na live'ach, ten pewnie wie, no nie, to ogólnie częściej teraz streamuję, też mogę się wam pochwalić. Już nie ma takiego opierdzielania się wieczorami, tylko jest live'ik i tyle. Dzisiaj też, nie wiem, poniedziałek, wtorek, albo poniedziałek, środa, piątek, najprawdopodobniej widzowie live'y, nie wiem, czasami w sobotę, czasami w niedzielę. Ciężko jest stwierdzić, bo często te live'y teraz są. Kiedy mam tylko wolny czas, to o 17 zawsze odpalam live'a.
Żebym ja się nie nudził, żebyście wy się nie nudzili, żebyście mieli co pooglądać. Ja pierdzielę, tych belek to będzie trochę. Będę musiał brać chyba przyczepę od sąsiada, żeby to wszystko pozbierać, bo ja mam ten jeden wóz, plus jeszcze przyczepa, to albo mi to sąsiad pozwodzi jakoś, jak mu zapłacę. Nie wiem, jakoś to ogarniemy na pewno. Raz, dwa, trzy i ten taki mały. Ten mały to nie wiem, czy jest sens jechać tam, no ale kurde, znowu się zmarnuje, jak tamtędy nie przejadę, no nie? Czyli zostało nam jeszcze trzy, no cztery praktycznie rzędy, bo tamtędy szybko powinno pójść. Ani się prasa nie zapchnie, zapcha się mówi, ani nic. I powiem wam, że fajnie sobie dzisiaj dzień ogarnąłem, bo wstałem sobie o 9:00. Byłem w Malinach 13:30, czyli tak z półtorej plus 2,5, no jakieś 5 godzin byłem w Malinach. Narwałem trochę, zarobiłem sobie. Później teraz właśnie drugi film już z młodym nagrywamy. Zaraz będzie 15. Trzeba je wyrenderować, wrzucić, żeby już były na kanale. Później live o 17. I powiem wam, że kurde, lubię taki czas tak naprawdę taki, a nie taki, że siedzę przed kompem i nie mam co robić, się zastanawiam, co sobie obejrzeć czy coś. Tylko lubię właśnie taki czas, gdzie na przykład jak dzisiaj, no cały czas mam coś do roboty, nie nudzi mi się, cały czas wszystko leci. Ogólnie jestem pracowitą osobą. Leniwą, a pracowitą. Wiadomo, że to nie jest takie połączenie, że można tak mówić, o jestem leniwy i pracowity, ale ja jestem po prostu pracowity, jeżeli chodzi o co niektóre rzeczy, a jestem też i leniwy, jeżeli chodzi o na przykład jakieś tam takie rzeczy, które za bardzo nie uznaję ich, że są jakoś mega potrzebne, a te rzeczy, które są mega potrzebne, to po prostu jestem zawsze pracowity, widzowie, także taki bajerek, szmerek. Nie wiem, jak to widzowie też będzie, bo w tym tygodniu mieliście na pewno w poniedziałek gospodarstwo po dziadku, we wtorek mieliście Farmers Life, w środę mieliście postępowego, fajna fabuła, bo zaginięcie wujka. W czwartek najprawdopodobniej, czyli dzisiaj oglądacie ten odcinek, w piątek, czyli jutro będziecie mieli TikToki najprawdopodobniej. No, także TikToki wlecą. W sobotę najprawdopodobniej będzie gospodarstwo po dziadku. W niedzielę będzie najprawdopodobniej albo Farmers Life, albo Farmer Dynasty. W poniedziałek ocena modów, wtorek już jakieś inne serie i tak dalej, i tak dalej. Trochę tych odcinków jest porobionych, także nie bójcie się, daily nie będzie przerwane, nawet jak wyjadę w te góry. Aktualnie na live'ach zbieramy cel dotacji na wyjazd w góry, żebym sobie odpoczął, bo jak widzicie, tak jak mówię, no cały dzień coś robimy, nie ma opierdzielania.
Mało snu, dużo pracy, żeby później mieć po prostu ten wymarzony gdzieś tam odpoczyneczek tygodniowy. Może ktoś powie, o, heros, tydzień tylko wakacji, więcej se zrób. No właśnie, ja więcej nie zrobię sobie wakacji, bo ja ogólnie nie za bardzo lubię takie rzeczy jak dłuższe jakieś mega wakacje. Po pierwsze trzeba kasy na to dużo wydać, a po drugie jakoś mam coś takiego, że po prostu ja jak siedzę, nie wiem, tydzień, to mi już będzie też brakowało tego, że na przykład filmu sobie nie nagram żadnego, że live'a sobie na przykład nie odpalę, nie pogadam z widzami, jakoś tak jestem już uzależniony od tego, można powiedzieć, od grania w tą grę, od nagrywania tych filmów, jestem uzależniony też, że aż mi, no dziwnie to brzmi, no ktoś chce do pracy, bo jest uzależniony od pracy, no tak to wygląda, jak się ma przyjemną widzowie pracę, to tak to jak najbardziej wygląda, że lubicie to robić. No w sumie wszystko praktycznie na odcinku dzisiaj się uda sprasować, czyli koniec prasowania, to już akurat ostatni odcinek będzie z prasowania, no i pierwszy, jakby nie patrzeć, jedno pole sobie na pewno zbiorę dzisiaj na live'ie, a drugie pole dopiero sobie będziemy robić chyba na odcineczku, ile zaczniemy ten jeszcze wątek fabularny z budową tego właśnie przejścia, bo tam wójt, no nie wiem, wydzwania cały czas, żeby pojechać po tą ziemię. Wezmę te przyczepy, niech się odczepi, poprzywozimy tej ziemi, zrobimy ze 2-3 kursy z sąsiadem na odcinku, nagram sobie film, będę miał od razu materiał z tego i po prostu będziemy mieli spokój. Ja z tego przejazdu powiem wam, że za bardzo i tak korzystać nie będę, chyba żeby się przejechać tak dla testu, to się gdzieś tam przejedziemy, jak widzowie będziecie chcieli. Ale tak, to ja raczej korzystać z tego typu bęc-bęc rzeczy nie będę. Czekajcie, teraz tak, tu już bym sobie zawrócił jakoś, żeby od razu machnąć ten skraweczek. Okej. Cofnijmy. No to jeszcze widzę, że coś załapało chwilowo. No i tutaj raczej ja się tak nie wyrobię, żeby to złapać po całości. Trzeba będzie i tak na tamtą stronę jeszcze przejeżdżać. Jeszcze cofnijmy, żeby to się nic nie zmarnowało. Tu jedna belka może być więcej. Zawsze jak ktoś by chciał te belki, bo ja i tak nie wykorzystam tych wszystkich belek, także jakby ktoś chciał te belki se kupić, no to będę po prostu to ogłaszał. Ile tam się sprzeda tych belek, tyle się sprzeda i wiecie, a reszta to ja po prostu sam sobie wykorzystam. Zresztą świnie mam, krowy mam, także one gdzieś tam tej słomy też będą sobie delikatnie potrzebowały. Z tego co widzę, to już ogólnie widzowie odcineczek troszeczkę potrwał. Także ja się z wami żegnam. Gdzieś te standardowe 20 parę minut filmu jest. Dzięki za uwagę i na razie.